Nazywam się Maciej Milewczyk. Odbywam szkolenie specjalizacyjne z dziedziny urologii w Szpitalu Specjalistycznym w Kościerzynie. Szczególnym zainteresowaniem darzę leczenie chirurgiczne nowotworów w skojarzeniu z chemioterapią i w szczególności z immunoterapią. Na co dzień pracuję na oddziale urologii i urologii onkologicznej w Szpitalu Specjalistycznym w Kościerzynie oraz w Alfa Clinicu w Gdańsku. Schorzenia, którymi najczęściej się zajmuję, jest to rozrost gruczołu krokowego oraz nowotwory w obrębie gruczołu krokowego, pęcherza moczowego oraz nerek. Pacjenci, którzy zgłaszają się do mnie z rozrostem gruczołu krokowego, najczęściej wymagają leczenia farmakoterapii. Jeżeli ta, to leczenie nie pomaga, to proponujemy w Alfa Clinic leczenie operacyjne i mamy najnowocześniejsze metody leczenia. Zapraszam na konsultację do Alfa Clinic w Gdańsku.